Witam na kanale Marek Meram. Biblię przerabia się na rysunkową, słodką historyjkę dla dzieci. Tymczasem to potworne, krwawe sprawozdanie z nieludzkiego okrucieństwa, z czystek etnicznych, z szału zniszczenia, z ludobójstwa, takich jak to, które w dwudziestym wieku rozpętali Stalin i Hitler. Tylko że w Biblii pod przewodnictwem Pana. Za chwilę dowody, fragmenty mojej książki. Strona książki w opisie filmu, trzeba go rozwinąć. Bezpośrednio taniej. Piszcie pytania do Questions and Answers, czyli do pytań i odpowiedzi. Poproszę też oczywiście o słuchanie nagrań do samego końca, o subskrypcję, lajki, komentarze dla zasięgu i tak dalej, o udostępnianie tego nagrania w innych miejscach, gdziekolwiek, nawet na własnym Facebooku, po to, żeby YouTube liczył się z tym nagraniem. Jak możecie, nie wyłączajcie reklam, tworzenie tych materiałów zajmuje mnóstwo czasu, dobrze by było coś z tego mieć. Oczywiście mile widziane są też wpłaty na konto, numer w opisie filmu, to zawsze pomaga, dopóki nie zmieni się system. Z tekstu Przeszłość, część trzecia, religia, chrześcijaństwo, z drugiego tomu, białego. Bóg Starego Testamentu to mściwy, sadystyczny demon. Zobaczmy dowody. Słowa Boga. U kogo zaś znajdą rzeczy obłożone klątwą, będzie spalony wraz ze wszystkim, co do niego należy. Księga Jozuego siedem piętnaście. To miłosierna, w cudzysłowie, kara za wzięcie przez niejakiego Akana płaszcza, trochę srebra i jakiegoś złotego pręta. Bóg miał raczej na myśli spalenie żywcem. Izraelici okazali się trochę bardziej ludzcy i przed spaleniem ofiarę ukamieniowali. Najwyraźniej nie dotyczyło to jednak rodziny Akana, w tym córek i synów oraz zwierząt, wołów, osłów i owiec. Cóż, ich męka była pewnie nieważna. Chwalmy Pana. Popadli pod klątwę bez miłosierdzia aż do wyniszczenia, jak rozkazał Pan Mojżeszowi. Nie pozostawił nikogo przy życiu i obłożył klątwą wszystko, co żyło, jak rozkazał Pan, Bóg Izraela. Wszystkich ludzi zgładzili ostrzem miecza doszczętnie, nie zostawiając żadnej żywej duszy. To, co Pan rozkazał słudze swemu Mojżeszowi, a Mojżesz rozkazał Jozuemu, Jozue wykonał, niczego nie zaniedbując z tego wszystkiego, co rozkazał Pan Mojżeszowi. Księga Jozuego jedenaście, dwadzieścia, dziesięć, czterdzieści, jedenaście od czternastu do piętnastu.
A więc wymordowanie nie tylko mężczyzn, kobiet i starców, ale i dzieci w każdym wieku. Ciągle i ciągle i znowu w kolejnych miastach. Dziesiątki, setki tysięcy ofiar. Czystki etniczne, rasistowskie ludobójstwo. Takie są kary za to, że napadnięci się bronili. Czyli nieważne, co by robili, i tak by zostali zabici. Jozue postąpił z nimi, jak Pan mu rozkazał, konie ich okulawił, a rydwany spalił. Księga Jozuego jedenaście dziewięć. Jakaś ślepa, idiotyczna furia, której ofiarą padają także zwierzęta, a nawet przedmioty. Wezwanie do tolerancji religijnej i ekumenicznego dialogu. Odwiodłaby twojego syna ode mnie, by służył bogom obcym. Wówczas rozpaliłby się gniew Pana na was i prędko by was zniszczył. Ale tak im macie uczynić. Ołtarze ich zburzycie, ich stele połamiecie, aszery wytniecie, a posągi spalicie ogniem. I wytępisz wszystkie narody, które ci daje Pan, Bóg twój. Nie zlituje się twoje oko nad nimi, abyś nie służył ich bogom. Mojżesz przekazuje polecenia Boga. Księga Powtórzonego Prawa siedem, cztery, pięć i siedem, szesnaście. Kara za zbrodnię, jaką jest ludzka wolność, prawdziwa demokracja, niechęć do tyranów, którzy kłamią, przedstawiając się jako lepsi od innych. Mojżesz narzucał swoją władzę, uzasadniał ją twierdząc, że jest święty. Żeby usunąć jego politycznych przeciwników, Bóg wymordował tych, którzy mogli porwać za sobą lud. To metody N K W D. Powstali przeciw Mojżeszowi, a wraz z nimi dwustu pięćdziesięciu mężów spośród Izraelitów, książąt społeczności, przedstawicieli ludu, ludzi szanowanych. Połączyli się razem przeciw Mojżeszowi i Aaronowi i rzekli do nich: dość tego, gdyż cała społeczność, wszyscy są świętymi i pośród nich jest Pan. Dlaczego więc wynosicie się ponad zgromadzenie Pana? Wtedy wypadł ogień od Pana i pochłonął dwustu pięćdziesięciu mężów. Księga Liczb szesnaście, od dwa do trzydziestu pięciu. I rzekł Pan do Mojżesza: zbierz wszystkich winnych, przywódców ludu i powieś ich dla Pana wprost słońca, a wtedy odwróci się zapalczywość gniewu Pana od Izraela. Księga Liczb dwadzieścia pięć, cztery.
Tłumaczenie wstawia słowo winnych przed słowem przywódców, tak żeby wytworzyć wrażenie, że chodzi o sprawiedliwą karę, żeby wybielić Boga i zmanipulować czytelnika. Ale przecież to słowo to tylko późniejszy dodatek tłumacza. Rady Boga, jak zdobyć majątek. Każda bowiem kobieta pożyczy od swojej sąsiadki i od pani domu swego srebrnych i złotych naczyń oraz szat. Nałożycie to na synów i córki wasze i złupicie Egipcjan. Księga Wyjścia trzy dwadzieścia dwa. A mi się wydawało, że zuchwała kradzież, oszustwo to przestępstwa. Ten Bóg jest także wariatem, ulega histerycznym kaprysom, nie panuje nad swoimi atakami szału. Na przykład najpierw posyła Mojżesza do faraona, a potem chce go zabić. Księga Wyjścia cztery dwadzieścia cztery. Stosuje odpowiedzialność zbiorową jak gestapo. Chce wymordować cały lud Izraela, podczas gdy winna, w cudzysłowie, jest tylko jedna osoba. Księga Liczb szesnaście, od dwudziestu jeden do dwudziestu dwa. Za decyzję faraona zabija niewinnych ludzi i zwierzęta, nie mówiąc o roślinach. Grad zniszczył ludzi, zwierzęta i wszelką trawę polną oraz złamał każde drzewo na polu. Księga Wyjścia dziewięć dwadzieścia pięć. Jest także Bogiem ułomnym, o małej sile, który swoimi sztuczkami często nie robi wrażenia na egipskich czarownikach, bo oni mogą to samo. Księga Wyjścia siedem. Najwyraźniej nie potrafi przewidywać przyszłości. Żałuję tego, że Saula ustanowiłem królem. Pierwsza Księga Samuela piętnaście jedenaście. Kolejne święte, w cudzysłowie, słowa Boga. Tej nocy przejdę przez Egipt, zabiję wszystko pierworodne w ziemi egipskiej, od człowieka aż do bydła. Księga Wyjścia dwanaście dwanaście. Nie mówiąc o sadystycznym testowaniu ślepego, tępego, niewolniczego posłuszeństwa, kiedy kazał ojcu zabić syna. Historia Abrahama i Izaaka. Z kolei Jozue to zwyrodniały ludobójca w rodzaju Stalina czy Hitlera, jeszcze gorszy, bo tamci mordowali rękami innych, a on czasem osobiście, na przykład Księga Jozuego dziesięć dwadzieścia sześć. Ale Pan był z Jozuem, którego sława rozeszła się po całym kraju. Księga Jozuego sześć dwadzieścia siedem.
Biblię przerabia się na rysunkową, słodką historyjkę dla dzieci. Tymczasem to potworne, wypełnione krwią sprawozdanie z nieludzkiego okrucieństwa. Jak relacja z ludobójstwa dokonywanego przez Niemców w czasie drugiej wojny światowej albo z akcji bolszewików czy N K W D w stalinowskim Z S R R. Według starożytnych gnostyków, gnoza znaczy wiedza, Bóg ze Starego Testamentu to Bóg fałszywy, oszust, demon, w rzeczywistości po prostu szatan. To wiele wyjaśnia. Z tego punktu widzenia nie dziwi, że Kościół hierarchiczny to instytucja zbrodnicza. Z tego punktu widzenia nie dziwią setki lat prześladowań heretyków, w cudzysłowie, przez chrześcijan. Nie dziwi fatalny stan cywilizacji na ziemi, okrucieństwa, wojny, nędza, choroby, depresja, bezustanne cierpienie maskowane tępym karmieniem się błyskotkami mass mediów, zarzynaniem się pracą i tak dalej. Ludzie nie wykorzystujący nawet części swojego potencjału, zawsze daleko od tego, jacy chcieliby być. Nie dziwi też bolesna, pełna klęsk historia Polski, skoro ten kraj jest tak blisko Pana Boga, w cudzysłowie. Podobnie Mojżesz okazuje się być bandytą. I rozgniewał się Mojżesz na dowódców wojska, na tysiączników i setników, którzy wracali z wyprawy wojennej. Rzekł do nich: jakże mogliście zostawić przy życiu wszystkie kobiety? Zabijecie więc spośród dzieci wszystkich chłopców, a spośród kobiet te, które już obcowały z mężczyzną. Księga Liczb trzydzieści jeden, od czternastu do siedemnastu. Mojżesz wysługiwał się zbrodniarzowi, ludobójcy i sadystycznemu demonowi. Mógłby być sądzony za współudział. Dobrze wiadomo, jak bardzo różni się Bóg Starego Testamentu od Boga Nowego Testamentu. Bóg Nowego Testamentu to już dobry, kochający Ojciec. Czyli co, w międzyczasie zmienił swój charakter? Poszedł na terapię? A może jednak jest wielu bogów? Co jest prawdą, a co manipulacją? Oczywiście Kościół się żachnie, przywołując prawie dwa tysiące lat bronienia tych ksiąg, gmatwania, przekonywania, że czarne jest białe, że autorzy byli nadzwyczaj natchnieni, że to tylko wygląda na bezsens, a tak naprawdę jest boską prawdą i ukrytym zamysłem, że niezbadane są ścieżki Pana i tak dalej i tym podobne.
Wiara w takie wyjaśnienia wymaga ciągłego napięcia, ogromnych ilości energii psychicznej, samozaparcia, bezustannego przekonywania siebie samego, że jest inaczej niż jest i widzi się co innego niż się widzi. O ile lepiej jest rozluźnić się i zobaczyć prawdę. Interpretacja, zniekształcenie, manipulacja. Wiadomo, że dowolnie interpretowane cytaty z Biblii były używane do uzasadniania zbrodni, szaleństw, oszustw. Jaką jednak mamy gwarancję, że jakiekolwiek święte księgi, jakiejkolwiek religii naprawdę mówią o tym, o czym chcielibyśmy, żeby mówiły, o dobru i tak dalej. Do poprzednich cytatów dodajmy jeszcze jeden. Zabrawszy więc to, co sobie sprawił Mika oraz kapłana, którego namówili, przybyli do Laisz, do ludu spokojnego i ufnego. Ludność wycięli ostrzem miecza, a miasto zniszczyli ogniem. Księga Sędziów osiemnaście dwadzieścia siedem. Zabrali, czyli ukradli. Dokonali tego wszystkiego pod opieką Pana, w cudzysłowie. Księga Sędziów osiemnaście sześć. Czy naprawdę Biblia jest księgą, którą mamy naśladować? Nią się kierować w życiu? Nie godzi się mówić tego wszystkiego o chrześcijaństwie i Kościele? Niektórzy boją się choćby pomyśleć takie rzeczy. W ich umysłach tkwi podświadomy paniczny lęk przed sprzeciwieniem się Kościołowi i tradycji, wdrukowany w pamięć genetyczną pokoleń wiekami stosów i innych potwornych tortur, jakie stosowali chrześcijanie wobec wrogów wiary, przeciwników politycznych, czy choćby ludzi niezależnych umysłowo czy finansowo. Za co? Za na przykład konszachty z diabłem, w cudzysłowie, czyli na przykład kwestionowanie tego, że Kościół do wszystkiego się miesza, narzuca ludziom swoją wolę, przejmuje majątki i tak dalej.